Hej, hej, witam w następnej misji z twierdzy Krzyżowiec i sobie dzisiaj przejdziemy misję 18 pod nazwą Pustkowie. I wow, przeciwko piątce węży. No dobra. Mamy 4000 sztuk złota, boty mają po 2. I zobaczymy, co z tego będzie. Szkuszników nie trzeba będzie robić, bo szczury chyba żadnych zbrojnych nie robią. Więc to problem nie będzie. Dobra, stawiamy sobie domki. 4 od razu. Tu drwali. Tu też. Farmy. Tak.
Potrzeba drewna.
Ja nienawidzę tego.
Możesz na nas liczyć.
Pyk, jeszcze jedno. Dobra, gitara. Tu sobie zagrodzimy. To lwy są, więc niech sobie śpią dalej, dobra. Ja daleko mogę tu wieżę postawić. Tu. Hem. No dobra, to zróbmy tak. Postawimy sobie wieżę tutaj.
Jakieś polecenia?
Na pewno jeszcze tak. Żeby na zbrojownię było. Jezu, w jaką dziwną stronę jest to ustawione, ta mapa. Nie podoba mi się strasznie, tak dziwnie.
Potrzeba na rozkazy, ser. Czekamy na rozkazy.
Wszystko jest zasłonięte.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Dobra.
Tak?
Tak.
Wyruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości.
Tak.
Mój łuk będzie ci służył. Jakieś polecenia?
Tak i tak.
Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy.
Dobra. Ci panie. I... Dobra, dokupmy jeszcze drewna. Sztaty łuczarzy. Jeszcze jeden bym poprosił. Pyk, dobra. A kamień na wieżę, bo tak. <laughs> A postawmy ją. Naprawdę?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No co ty gadasz? Tutaj tylko? Dobra, niech będzie tutaj. Daleko nie pociągnę. No cóż, to sobie tylko jeszcze kamień, żeby schody były.
I jeszcze łuczników. 15.
Czekamy na rozkaz.
Jeszcze będzie gites.
Potrzeba nam broni,
Czy chcemy się tarcze robić ruchome na te?
Kawałek drogi.
Raczej nie. Myślę, że potrzeby nie będzie aż tak dużej. Ale na pewno będzie potrzeba na balisty, bo te, nie szczury, tylko węże. One lubią robić katapulty i to dosyć dużo.
Wasza łaskawość? Jak możemy
Dawaj te. Dobra, pyk.
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować.
Jeszcze dwójkę.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Przyspieszę. Tutaj dajemy tego. Piekarnię, pyk. 6 od razu. Nawet 8.
Co mamy zbudować?
Co ta wieża tu? Kamieniołom na pewno. Pyk. Mhm. Dobra. Jak to wygląda z wami, chłopacy? Nie to, tylko to. Dużo jednostek już mają. A czy teoretycznie jakbym asasynów zrobił, to się bił? Dobra, nie kusza się. <laughs> Dobra, kolejni łucznicy.
Jesteśmy atakowani. Trzeba nam broni, ser.
Lećcie na wieżę.
Już tam zmierzamy.
Dobra, niech lecą na wieżę pikinierów, chyba bym poszedł od razu, niech się chłopacy robią. Dawać drewno. Pyk, pyk, pyk. O Jezu, będzie głośne. Ała, moje uszy. Nie wiem, czy wy to słyszycie tak jak ja, ale na słuchawkach trochę to zabolało. W razie czego gar z wodą, jakby mi tu wleciał. I dobra, kolejne kamieniołomy. Dobra, tak. O dwa woły na razie niech będą. Lećcie tam. Jeszcze jakieś dwa domki. Kolejny młyn niech będzie tu. Nie ma drewna. <laughs> Nic nowego.
Czekamy na rozkaz. Jakieś polecenia?
Lećcie tu jeszcze.
Wiadomość od Już koniec, mój przyjacielu.
Już jakieś ataki idą.
Spójrzmy prawdzie w oczy.
Ale raczej się nie... Panowie! Can you explain me how the fuck did it happen?
No jak wy żeście to zrobili, no? No nie mogę. Nie no, świetnie żeście zrobili.
Czekamy na rozkazy.
Mało was tam?
Wyruszamy.
O, da się, ej. Czemu wcześniej nie mogłem? Da się ich więcej upchnąć. No nic, czasem tak bywa, że jak idzie źle, to idzie źle po prostu. Zróbmy tak jeszcze w razie czego po prostu. Postaw się, dziękuję. Pyk, pyk.
Nie można tutaj tego zbudować.
Dobra. Tanie. Tutaj też mogę wieżę postawić. To czemu ja tam postawiłem? Upośledzony jakiś jestem. Sorry. Nie. 7 potrzeba. To kupię. Kupię, kupię. Postawimy. Pyk, dobra.
Czekamy na rozkazy.
Łucznicy. Chodź tu.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra. Koksowniki. Dobra, wy tu strzelacie. Ej, ale nie przepuszczać ich, no. No spróbuj mi tylko transport kamienia zabić, nie? Dobra, masz szczęście.
Wiadomość od węża. To już koniec, mój przyjacielu.
Co się jara? No nie mogę.
Spójrzmy prawdzie w oczy.
Gaście to, dobra.
Przegrałeś.
Jesus. Więcej kamienia. Ta misja nie jest trudna, ale coś czuję, że będzie irytująca po prostu.
Czekamy na rozkazy. Ser.
Z tymi ciągłymi podpaleniami. Coś tak czuję.
Potrzeba nam broni. Ser. Ruszamy natychmiast. Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Dobra, lecieć. Piekarnię miałem dostawić. Więcej. Dobra. Jeszcze jeden spichlerz niech będzie już na przyszłość. Chyba wy sobie dajecie radę póki co. To kupiłbym 5 zbrojek. Mam kasę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Teraz mam. Pyk. Potrzebuję pikinierów,
Potrzeba nam broni. Ser.
Wiadomość od węża. To już koniec, mój przyjacielu.
żeby trochę tu poczyścili.
Spójrzmy prawdzie w oczy.
No to, co tu się dzieje z tymi?
Przegrałeś.
No ja nie mogę, nie?
Wiem, którego węża już pierwszego likwiduję, nie? Dobra, potrzebujemy sobie zrobić miejsce na farmę, bo chcę chmiel dostawić.
Zrobimy z nich miazgę.
A te węże mi to tu utrudniają tymi swoimi farmami.
Ilu naraz mogę nadziać na swoje
Nie wiem, stary, sprawdź. Mnie nie pytaj. Możesz wiedzieć.
Rozgodzić to hałasem.
Dobra, dawać. Mur dalej. Chłopacy! Kurde. Nie tak. No, no. Dobra.
Przygotować żaden
Tu jesteśmy otoczeni, więc nawet już tu podpalacze nie są groźne, teraz tylko tutaj będą lecieć prawdopodobnie. Dobra. A, jeszcze tu. <laughs> Dobra, tutaj trzeba zagrodzić. Okej. Okay. Poszło. Dobra, dostawmy sobie jeszcze jedną zboże. Ta. Chmielu. Ile się da? Kurczę, 3.
Nie można tutaj tego zbudować.
Niedobrze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No niedobrze, dobra, to przygotujemy tak infrastrukturę, takie wyszukane słowo, drogie dzieci, notujcie sobie. Pod chmiel. Nie wiem, czy 4, czy 5, jak ktoś wie, to napiszcie mi proszę w komentarzach, czy 5 to jest maksymalna liczba kart, które można mieć, czy 4, bo znaczy tego nigdy tak nie pamiętam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jak wiecie, to proszę napiszcie. Jeśli ktoś to w ogóle ogląda. Dobra, może więcej tych.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Więcej łuków. Niech się robi. Postawić sobie obóz najemników.
To już koniec, mój przyjacielu. Spójrzmy prawdzie w oczy.
Czy ja temu wężowi będę tak tu wleźć tutaj?
Przegrałeś.
Tak o? Może mu się nos tak Krzysiu, nie wiem. Teoretycznie nie wiem, co tu się stało. Ja chcę wiedzieć tylko bronić kamieniołomy. Odpowiedź brzmi nie, ale powinien się zgasić.
To już koniec. Spójrzmy prawdzie w oczy.
Tak. Dobra.
Przegrałeś.
A jak się zgasił, to najważniejsze.
Tak? Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Ojku, proszę, zabijcie ich, nie? Nie pal, nie pal, nie pal, nie pal, nie pal, nie pal, nie pal. Co chwilę wojska idą. Jestem w stanie schodów nawet postawić.
No i znowu się podpali. Masakra, zgaście to proszę.
Już koniec, mój przyjacielu. Spójrzmy prawdzie w oczy. Przegrałeś.
No nie, zgaście. No nie. <laughs> Mogę postawić te schody, proszę? Coś, ktoś. No, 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 dzięki.
Panie, nie możemy tam dojść.
Tak. O, co ja zrobiłem?
Wiadomość od węża.
Jak piątkę dam, to wyjdziecie, dobra.
Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Tylko żeby to się mi nie podpaliło, proszę.
Czekamy na rozkaz.
Będę smutny i zły.
Broni, ser.
Jak z tym piwem leci?
Twoją osobę.
Jest tak średnio na jeże, bym powiedział. Dobra, dawaj. Zakupię łuków.
Budynki nowych
No nie. Och, to jest irytujące.
Wiadomość od węża.
Wiem, że mi podpaliłeś.
Mojej cierpliwości.
A nie. A nie.
Wreszcie z tobą skończyć.
Budynki płoną, ser.
Płonie ognisko, płonie.
Wiadomość od węża. To już koniec, mój przyjacielu. Spójrzmy prawdzie w oczy. Przegrałeś.
Dobra, dawaj te zbroje, bo już nie mogę. Nawet jedzenie sprzedam. Dobra, mam prawie dwa spichlerze pełne.
Wiadomość od węża.
To nie ma się z tym przejmować.
Ale to już długo nie potrwa.
Co? Panie!
Tak, sir.
No co to ma być?
Wiadomość od węża.
Halo?
To nasz mały bohater. Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Dlaczego tak?
Uciekinierzy, naprzód!
Tak mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło.
Tak?
Chyba trzeba się pozbyć z dwóch przynajmniej, bo to jest dramat po prostu. Ciągle podpalenia tak są irytujące.
Potrzeba nam
Ataki to niech sobie robią, bo te ataki to i tak nic nie dają, ale te...
Lud czci twoją osobę. Nasz skarb pustoszeje.
Ale te podpalenia no nie są fajne.
Nadużyłeś mojej cierpliwości. Czas wreszcie z tobą skończyć.
Dobra, dajmy kościoły. A. Trzeba złota, nie drewna tym razem.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
<laughs> No dobra. Jeszcze więcej. Aż drewno sprzedam pierwszy raz, czaicie?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, dawaj żarcie jeszcze sprzedamy. Wiem, że to mam żelazo z boku, ale mi się nie chce to czekać. Chcę się już pozbyć jednego.
Wiadomość od węża. Nadużyłeś mojej cierpliwości.
Powinno starczyć.
Czas wreszcie z tobą skończyć.
10 5 na luzie. Nalecie. Nie pal tego. Dobrze, na szczęście. Zostawię, widzę, więcej wołów, bo nie nadażają.
Przygotować.
Więc niech będzie więcej, bo tu kamień się zapycha. Dobra.
Lud czci twoją osobę, panie.
To będzie nieładne, ale potrzebuję na szybko jakiegoś
Nie można tutaj tego zbudować. Nie można tutaj tego zbudować.
wsparcia duchowego dla moich żołnierzy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, 15%, fajnie. Lećcie tu.
Już tak dzieło. Już.
I na wieżę.
Wasza wysokość? Ilu naraz?
No ta fosa jest spoko, ale bez przesady.
Wiadomość od węża.
Pora znikać.
Pikinierzy to na luzie wytrzymają, bo są tylko łucznicy. I od razu powiemy dzień dobry chyba też żółtemu. Zobaczcie, jak szybko wieża pada.
Pora znikać.
I wchodzimy. Jak do siebie. Dawać, dawać, dawać. Nadziewajcie na swe piki, panowie.
Wiadomość od węża.
I wchodzimy.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje
Dobra, jednego już będzie mniej. Złazić. Czekaj, czekaj, chodźcie tu.
Wiadomość od
Na bramę lecieć.
Tak, czas umierać.
Idźcie na bramę.
Ilu
Co jest, możemy... A, tu można wejść! Co to za zamek, wężu drogi?
Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Dobra, chłopacy wchodzą. Może od razu nam się też niebieskiego da załatwić.
Wiadomość od węża.
No w sumie nie zdziwiłbym się jakby tą grupą
Wreszcie z tobą skończyć.
wyeliminować wszystkich węży, ale czego jeszcze dorobię sobie trochę
Wiadomość od węża.
Pora znikać.
pik i zbroj. Czemu on żyje? No chyba nie żyje. <laughs> Dobra, chodźcie.
Wiadomość od węża.
Dobra.
Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
SK piątka, idźcie tutaj.
Żaden nie ujdzie z życiem.
Żeby was nie strzelali. Tu sobie zrobimy wyłom w murze. Na chwileczkę. Lećcie tutaj.
Co rozkażesz?
Tak, poczekam, aż tam ci chwilę dojdą, żeby się z dwóch stron sobie ruszyli. I będzie gites. No jeszcze no misja prosta, tylko że irytująca po prostu bardzo. Przez te podpalenia ciągłe.
Mamy nadzieć własną pikę.
Dobra. Chłopaki też ruszajcie, pozbądźcie się tych łuczników po drodze. Taki młodszy brat pikiniera trochę, można powiedzieć. A, przez to bagno idziecie. Czy bagno? Nie no, w sumie bagno chyba.
Tak, sir. Żaden nie ujdzie z życiem. Zrobimy z nich miasto.
Dobra, dawać, dawać, dawać.
Mamy nadzieję. Rozkonić te hałasy. Żaden nie ujdzie z życiem.
Dawać, chłopacy.
Tak, sir. Wiadomość od węża.
Idziemy.
Ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje
A nie się przebić na luzie. Przynajmniej taką mam nadzieję, chociaż się trochę
Wiadomość od węża.
Czasem myślę, że chyba...
niebezpiecznie robi. Ale widzę, że idziemy. Dobra, po niebieskim wężu i na lorda.
Co rozkażesz, sir?
Dobra.
Oszczędź mnie.
Kolejny spada właśnie z rowerka.
Być twoim sprzymierzeńcem.
Pozbądźcie się ich, proszę. Dobra, więcej... A, już nawet sprzedawać, już złota tyle mam, że nie trzeba. Dobra. Znowu z 20 zrobię.
Przygotować.
Czekaj, tak i tak. Dobra, mamy. A nie strzelajcie mi ich, proszę, co? Ja was nie strzelam. Tylko co innego robię. Ile on ma? 109. Dobra, powinno być ok. Powinno być w porządku. A jak z tym stoi 15. Dajmy do 20 zrobić, proszę.
Nie można tutaj tego zbudować.
Stawiając brzydkie, ała, ogrody.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No ale damy do 25. Mieć można. No tą wieżę, nie?
Maszerujmy z dumą. Pikinierzy!
Dobra, przebijcie się przez niej na szybko.
Maszerujmy z dumą.
Że tak powiem, trochę od tej strony podejdziemy.
Będzie można poćwiczyć nogę.
A będzie można. 140 na przysiad siadło, moi drodzy, ostatnio, więc wiecie jak jest.
Będzie można poćwiczyć nogę.
Można się pochwalić, że nie tylko klatę się robi. <laughs> Dobra. Dawać, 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 dawać.
Pikinierzy, co rozkażesz?
Dobra, pyk, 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 pyk.
Zrobimy z nich miazgę. Ilu naraz mogę rozgonić te hałasy? Żaden nie ujdzie z życiem.
I pozostałych, kurczę, no też pyk.
Zrobimy z nich miazgę. Co rozkażesz?
Dobra, i wieża pada teraz i wchodzimy.
Ty jesteś, żeby rzucać kwestionować moje prawo do tych ziem.
Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. No, w łuczniku nie ma za dużo, tylko pikinierów. Łuczników, więc się przebijemy na ludzie.
O, tak sobie czasem
Ale pada tych pikinierów też. Dobra, po lordzie.
Ujdzie z życiem. Maszerujmy z dumą.
Ten ma ile? Sporo.
Oszczędź mnie.
Sporo, sporo, sporo.
Chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Wasza wysokość.
Może nie starczyć.
Pikinierzy, naprzód.
Więc zróbmy szybko jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. 305? Tia. 305 nie będzie. Klikamy.
Trzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra.
Służę.
Jeszcze jest piątka dodatkowa.
Można poćwiczyć nogi.
Ćwiczcie, panowie, ćwiczcie. Ja widzę jakiś atak, gdzie to się najlepiej będzie wbić?
Wiadomość od węża.
Bo brama, nie?
Jeszcze żyjesz? Ale to już długo nie potrwa.
Are you sure about that? Are you sure about that? No dobra.
Przygotować piki.
Gdzie ty idziesz? Na spacer poszedł.
Już.
No dobra.
Już tam idziemy.
Ale co mi tu strzela? Proszę mnie tu nie strzelać.
Będzie można poćwiczyć nogi.
Proszę mnie tu nie strzelać.
Maszerujmy z dumą.
Dobra. O, ale muzyka się załączyła. O, to. Jak wystrzelać się? Jest to jakaś taktyka, chłopacy. Jest to jakaś taktyka.
Pikinierzy, naprzód.
Mogę przecież jeszcze nie mogę. Jest jakiś mod taki, że można do stówy przyspieszać, ale... Już dobra, bez przesady, nie?
Już tam idziemy.
Dobra, chodźmy tu.
Maszerujmy z dumą.
Od tej strony. Proszę mnie strzelać moich świeżych pikinierów. Armia 25, dobrze. Ogólnie macie więcej armii, nie? I macie tę premię bitewną. Więcej armii to po prostu będzie ta premia bitewna coraz cięższa do utrzymania, będzie spadać, nie?
Pikinierzy, przygotować piki.
Taka ciekawostka.
Ilu nas rozgonić tę hałastwę.
Dobra, w sumie idźcie tak.
Żaden nie ujdzie z życiem.
Tak.
Zrobimy z nich miasto.
Tak.
Ilu nas rozgonić tę hałastwę.
Tak. I tak, dobra. No i powinniśmy dać sobie radę na luzie.
O, tak sobie czasem myślę, że
Co nie? Raczej tak.
Co rozkażesz?
No jak ta brama schodzi pięknie i wchodzimy.
Pora znikać.
Się nasi zbiją w grupę, to jest nie do zatrzymania.
Żaden nie ujdzie z życiem.
Łazić. A, no i dobra.
Kim ty jesteś?
No i to była misja 18? Chyba 18. Zobaczmy sobie.
Skład zapasów jest zapełniony.
O, ile koronek, kurde. Dobra, straciliśmy 7 jednostek. A węże, jak widać, ponad ten 240, tutaj 300, prawie 400, 430, prawie 600. No dobra, to dzięki za oglądanie, widzimy się w misji następnej.